Czytanie z księgi proroka Joela. Tak mówi Pan. Niech ockną się i przybędą narody te do doliny Joszafat, bo tam zasiądę i będę sądził narody okoliczne. Zapuśćcie sierp, bo dojrzało żniwo. Pójdźcie, deptajcie, bo pełna jest tłocznia. Przelewają się kadzie, złość bowiem ich jest wielka. Tłumy, tłumy w dolinie wyroku. Bliski jest dzień pański w dolinie wyroku. Słońce i księżyc się zaćmią, a gwiazdy światłość swą utracą. A Pan zagrzmi z Syjonu i z Jeruzalem głos swój tak podniesie, że niebiosa i ziemia zadrżą. Pan jest ucieczką swego ludu i ostoją synów Izraela. I poznacie, że ja jestem Pan, Bóg wasz, co mieszkam na Syjonie, górze mojej świętej. A Jeruzalem będzie święte i przez nie już obcy nie będą przechodzić. I stanie się od owego dnia, że góry moszczem ociekać będą, a pagórki mlekiem płynąć. I wszystkie strumienie judzkie napełnią się wodą, a z domu pańskiego wytryśnie źródło, które nawodni potok Szittim. Egipt będzie wydany na spustoszenie, a Edom zamieni się w straszną pustynię z powodu nieprawości uczynionych względem synów judzkich, gdyż krew niewinną przelali w ich ziemi. Lecz ziemia Judy na wieki będzie zamieszkana, a Jeruzalem z pokolenia na pokolenie. Bo czyż pozwolę, by krew ich pozostała bez pomsty? Nie pozostawię bez pomsty. A Pan zamieszka na Syjonie. Oto Słowo Boże.
Niech sprawiedliwi weselą się w Panu. Niech sprawiedliwi weselą się w Panu. Pan króluje, wesel się ziemią, radujcie liczne wyspy. Obłoki ciemność wokół Niego, prawo i sprawiedliwość podstawą Jego tronu. Niech sprawiedliwi weselą się w Panu.
Góry jak wosk topnieją przed obliczem Pana, przed obliczem Władcy całej ziemi. Jego sprawiedliwość rozgłaszają niebiosa i wszystkie ludy widzą Jego chwałę. Niech sprawiedliwi weselą się w Panu. Światło wschodzi dla sprawiedliwego i radość dla ludzi prawego serca. Weselcie się w Panu sprawiedliwi i sławcie Jego święte imię. Niech sprawiedliwi weselą się w Panu.
Alleluja, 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 Alleluja.
Błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je wiernie. Alleluja.
Alleluja,
Alleluja.
Alleluja,
Alleluja.
Alleluja,
Alleluja.
Alleluja, Alleluja,
Alleluja.
Alleluja,
Alleluja.
Alleluja,
Alleluja.
Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus mówił, jakaś kobieta z tłumu głośno zawołała do Niego: Błogosławione łono, które Cię nosiło, i piersi, które ssałeś. Lecz On rzekł: Tak, błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. Oto Słowo Pańskie.
Co prawda dzisiaj krótka w słowach Ewangelia, ale za to może ku naszemu zaskoczeniu bardzo treściwa, jeśli chodzi o przesłanie, o pewną wartość tych słów tak zwanych między wierszami, które powiedział Jezus. I na początku przyjrzyjmy się tak bardziej dokładnie tym słowom, które usłyszeliśmy z dzisiejszych słów Ewangelii. Otóż słyszymy, że jakaś kobieta z tłumu głośno krzyknęła do Jezusa. To jest ciekawe, że nie podeszła do Niego tak w cztery oczy, nie powiedziała, że tam właśnie na ucho, ale powiedziała to na głos, przy wszystkich. I nie powiedziała jakichś takich powierzchownych słów, ale tak dotknęła najintymniejszej, można powiedzieć, sprawy człowieka, kiedy jest niemowlęciem, kiedy karmi się mlekiem od matki. I co prawda nie jestem kobietą i tego nie pojmę, ale drogie panie wiedzą, że jak jesteście matkami, to wiecie, co to znaczy nosić pod sercem życie. Ja tego nie wiem i nie jestem w stanie chyba sobie tego wymyśleć, wyobrazić, ale wyobrażam sobie, mogę się tylko domyślać, że może to być coś takiego niepojętego i tajemniczego, że nosicie życie pod sobą, w sercu, w sobie nawet. W sobie życie nie swoje tylko, ale i drugie. Wbrew pozorom, co niestety niektóre kobiety, jak był strajk kobiet, to kiedy walczyły o prawo do aborcji, o prawo do zabijania, to mówiły, to jest moje ciało i mój wybór. Nie, to jest bzdura. To jest bzdura. Kobieta, matka nosi drugie oddzielne życie. I to drugie życie nawet do niej nie należy, tylko do Boga. I kiedy ta kobieta krzyknęła, błogosławione łono, możemy tam dopowiedzieć Maryi, która cię nosiła i piersi, które ssałeś, jako niemowlę, jako bezbronne małe dziecko, że jest błogosławiona, jest szczęśliwa. I co ciekawe, co powiedział Jezus? To jest zaskakujące. Nie powiedział nie, znaczy nie zaprzeczył tym słowom. Czyli też między wierszami powiedział, tak, zgadzam się, moja matka jest szczęśliwą, bo nosiła mnie jako Boga i człowieka.
Mówi Jezus. Ale przekracza dalszą perspektywę, nie tą ludzką, tylko tą nadprzyrodzoną, którą my możemy doświadczać. I my możemy też o sobie to powiedzieć. Błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. I go przestrzegają. To jest te kluczowe słowo. I chciałbym właśnie na nim się na chwilkę zatrzymać. To greckie słowo, które tłumaczymy jako strzec, ochraniać, zachowywać, to jest istota naszego chrześcijaństwa. Jezus mówił nawet o tym przypowieść, że człowiek, który buduje na piasku, przepraszam, człowiek, który słucha słowa, ale ich nie wypełnia, nie strzeże, nie zachowuje, czyli wyjdziesz z kościoła i zapomniałeś nawet, jaka była Ewangelia. Kto z nas pamięta? Wiadomo, o sobie nie myślę, bo jakby widzę to, no to łatwiej mi jest zapamiętać. Ale czy ktoś z nas wie, z jakiej Ewangelii była Ewangelia? Z którego ewangelisty? Nie musicie mówić, ale sobie sami odpowiedzcie. I nawet to, że czasami myślę, że 90% ludzi, którzy są w kościele w niedzielę, nie będą słyszeli, jaka to jest Ewangelia, według którego ewangelisty. Czyli ci, którzy tylko słuchają, ale nic w swoim życiu nie zmieniają, są jak ci, którzy budują na piasku. I później nie możemy się dziwić, że ci pseudochrześcijanie mówią, no straciłem wiarę, bo jakiś tam ksiądz upadł, zgrzeszył publicznie. Tak, mamy przykład księdza Chmielewskiego. Wielkie oburzenie, no jak to ksiądz zgrzeszył? No tak, jest człowiekiem, to grzeszy. Czasem gorzej. Ale dlatego trzeba się za niego modlić. Natomiast ci, którzy słuchają słowa i go przestrzegają, czyli go chronią, to znaczy coś chronię, tak? Czyli nie dopuszczam, żeby złodziej przyszedł i mi zabrał tą rzecz. Możemy sobie pomyśleć, jak byśmy się zachowali, jakby ktoś, nie wiem, zaatakował waszą rodzinę, wasz dom. Mogę się założyć, że zrobilibyście wszystko. Wszystko. Siekiery, noże, wszystko, żeby go odstraszyć. A co robimy, żeby ochronić Słowo Boże, które usłyszałem nawet na niedzielnej Eucharystii? Nic. Zapominamy. I to jest właśnie ta znacząca różnica. Szczęśliwy ten, kto słucha Słowa i zachowuje, chroni i wydaje owoce. Jeden stokrotny, jeden sześćdziesięciokrotny, a jeszcze inny trzydziestokrotny.
Tylko od Boga zależy, kiedy ten właściwy moment przychodzi. I tego Wam i sobie życzę, żebyśmy na nowo spojrzeli na Słowo Boże, że jest ono prawdziwą księgą życia i tym duchowym pokarmem, którym mamy się karmić i tego doświadczać, że jest naprawdę życiem, którym mamy się karmić. Amen. A teraz powstańmy.